Cześć, ja jestem Tomkiem, a ze mną jest Google Pixel 9 Pro XL. Zapraszam na recenzję. Ok, przyznaję się, obraziłem się na Google. Przez parę lat nie kupowałem tych telefonów, bądź tylko okazjonalnie miałem je gdzieś w rękach. Obraziłem się na Google dlatego, że przez lata nie było polskiej dystrybucji. I jak jeszcze kiedyś mi to tak bardzo nie przeszkadzało, to z czasem, kiedy ten telefon stał się już absolutnie zbędną rzeczą do pracy, to niestety było to za dużo, kiedy nie mogłem na przykład odbierać telefonów wysokiej jakości, bo było tylko 2G, wtedy się przełączało, czy na przykład to, że nie mogłem zwrócić tego telefonu, jeżeli mi się nie podobał, bo nie było opcji oficjalnego kupna, jak i oficjalnego zwrotu, czy też jakby nie było, to to są sprzęty drogie i oczywiście może się coś w nich zepsuć, więc nie było również gwarancji normalnej i można było się naprawdę bujać z tym bardzo długo, żeby cokolwiek tutaj załatwić. Stąd też już miałem trochę tego dość, tego traktowania gorszego tutaj nas w Polsce, nie tylko w Polsce zresztą, tylko tak naprawdę w większości Europy, dosłownie parę krajów miało dystrybucję oficjalną Pixeli, więc bardzo, bardzo się cieszę, że od wiosny 2024 roku Pixele są już dostępne wraz z zegarkami i słuchawkami w Polsce, więc tym razem kupiłem ten telefon od razu przy premierze. Przyszedł jeszcze oficjalnie przed tą premierą sprzedażową w ogóle do mnie, więc bardzo, bardzo szybko to wszystko zostało zrobione świetnie, także brawo Google, bardzo się cieszę, że w końcu jesteście z nami. W Pixelach zawsze jest to, co ja określam mianem takiej magii technologii, kiedy to wszystko działa w ten sposób, że telefon robi wiele rzeczy za ciebie. Na przykład rozpoznaje połączenia spamowe, wspaniała rzecz, której brakuje na przykład na iPhone'ach, jeżeli się nie stosuje jakichś zewnętrznych aplikacji, a i wtedy nie działa to wspaniale. Bardzo dobra predykcja tekstu, różne przypomnienia o tym, co można na tym telefonie zrobić. No, ten telefon bardzo, bardzo dobrze to robi. Również teraz różne funkcje fotograficzne, gdzie można się naprawdę nacieszyć zmienianiem tych fotografii w taki sposób, żeby się Wam podobały jeszcze bardziej. Oczywiście czasami może to być uznane za nieco przesadzone, no ale te funkcje inteligentne są tutaj w tych telefonach pikselowych zazwyczaj jako pierwsze pokazywane na rynku i są takimi pionierskimi rzeczami, które często okazują się naprawdę fajne i przydatne. Ale to nie wszystko. Przez długie, długie lata Pixel miał te dodatkowe funkcje, ale brakowało mu jednej rzeczy – podstaw, czyli świetnego designu, pewnego, mocnego, dobrze działającego czytnika linii papilarnych, jasnego ekranu. No i teraz w końcu to jest. Pierwszy raz działa tutaj wszystko. No więc zacznijmy sobie może króciutko od designu. Design, jak widzicie, taki. Tutaj ja mam tę wersję hazel, czy taką szaro z minimalnie zielonkawym gdzieś tam posmakiem. No i mamy bardzo charakterystyczną wyspę aparatów, która w dalszym ciągu jest w formie takiej poziomej, ale już teraz nieco inaczej wygląda jako taka bardziej wielka pigułka, a nie taki wizjer. Telefon w dalszym ciągu można położyć na stole i on nie będzie się telepał. Mamy również z frontu Bardzo ładny, duży i super jasny ekran, nawet jaśniejszy w tym roku już od iPhone'ów, co nie jest taką łatwą sprawą. Malutkie wycięcie tylko tutaj u góry na kamerę, nie najmniejsze na rynku, ale zupełnie ono nie przeszkadza w używaniu tego sprzętu. Równomiernie rozłożone ramki, symetrycznie z każdej strony, nareszcie w pikselach mamy to. W wersji piątej było to tak prawie że, w sensie tam było minimalnie grubsze ten dół, a teraz wróciliśmy do tego w jeszcze lepszej formie, bo tutaj już jest absolutna symetria. Do tego mamy ramkę aluminiową, czyli lekką, czyli super, która jest nieco błyszcząca. Można powiedzieć, że o, no to się będą zostawiać odciski palców. Nie jest tak źle, szczerze mówiąc. Te odciski palców, było to w ten sposób widoczne, że jeżeli się naprawdę przyjrzałem w mocnym świetle, to tak, czy pod światło, ale w takim normalnym, zwykłym używaniu nie. I to było trochę inaczej niż na przykład w iPhone'ach do serii 14, te w wersjach Pro, gdzie te odciski palców były widoczne w zasadzie cały czas i od razu i niezbyt przyjemnie się ten telefon wtedy nawet trzymało. No i do tego telefon jest po prostu lepszy w uchwycie przez to, że te ramki są błyszczące, w przeciwieństwie na przykład do iPhone'a 15 Pro. Zresztą jak widzicie, te telefony są bardzo, bardzo podobne, zarówno pod względem wyglądu, jak i wielkości. Oczywiście poza tą wyspą aparatów i tą pigułką na froncie, którą widzicie tutaj, a tą małą kropeczką czarną, którą widzicie w Pixelu. No i tutaj w iPhone'ie mamy takie matowe te ramki, fajne, bo się prawie że nie palcują, ale przez to ten telefon mniej pewnie mi siedzi w dłoni. Także brawo Google, nareszcie zrobiłeś to tak jak trzeba. Kolejna rzecz, która została w końcu zrobiona, to dobrze działający czytnik linii papilarnych. Do tej pory to była najbardziej irytująca mnie rzecz w tych nowszych seriach Pixeli od szóstki w górę, że żeby otworzyć telefon, trzeba było przytrzymać chwilkę ten palec i ja wiem, powiecie, głupota, ale mnie to tak bardzo irytowało, że nie mogłem tych telefonów używać na co dzień, bo wystarczy mi te pół sekundy. Poza tym często to się jednak gdzieś tam przywieszało, czy nie działało tak jak trzeba, nie otwierało tego telefonu, trzeba było próbować po kilka razy, no i potem odblokowywać jakimś kodem. W tym momencie działa to błyskawicznie, wystarczy leciutko dotknąć, w zasadzie nie dotknąć, o tak tylko pacnąć palcem i otwiera się ten telefon błyskawicznie. Także świetna robota również, że mam tutaj ten czytnik już nie optyczny, a ultradźwiękowy, więc też również nie potrzeba mocnego światła do podświetlenia go, co też pomaga na przykład przy otwieraniu tego telefonu w nocy. Do tego świetne, szybkie otwieranie twarzą, które jest bezpieczne na tyle, żeby można było otwierać aplikacje bankowe. Dobra robota również, tutaj nie mam się do czego przyczepić. Do tego bardzo dobre, klikalne przyciski. Super, nie? Kolejna rzecz tych postaw, haptyka. Ona była w Pixelach zawsze bardzo dobra, ale uważam, że w tym roku te wibracje są lepsze niż w najnowszych iPhone'ach. Mocniejsze są, to jest super, przy pisaniu na klawiaturze chociażby. Do tego są jakby bardziej takie punktowe, to znaczy takie bardziej skupione jeszcze, takie mocne, fajne walnięcie jest w tym telefonie. Brawo, naprawdę się tego nie spodziewałem. Jeśli chodzi o aparat, nie będę się tu bardzo dużo wypowiadał, bo od pewnego czasu uważam, że mamy bardzo prosty podział. Jeżeli chcecie mieć Profesjonalne zdjęcia, to musicie użyć zwykłego, dużego aparatu. Tego się nie przeskoczy, optyka, duże szkło jest Wam do tego potrzebne. Ale jeśli chodzi o takie zwykłe używanie telefonu, to w zasadzie jeśli chodzi o social media, czy nawet też profesjonalne działanie, ale tylko na taką właśnie skalę internetową, no to te telefony w zasadzie wszystkie spokojnie Wam wystarczą. Czy to iPhone, czy to Samsung, czy to większość tych lepszych telefonów, na przykład od Xiaomi, spokojnie Wam wystarczy do zwykłego promowania czegoś w internecie, czy to wrzucania jakichś wspomnień z wakacji, więc tutaj bym aż tak bardzo się na tym nie skupiał w takim codziennym życiu. Poza tym są lepsze filmy, które to dużo bardziej dokładnie analizują, jeśli Was to interesuje. Według mnie te zdjęcia są fantastyczne, są, jak zawsze mówię o pikselach, jakieś, czyli są tak nieco bardziej, jak to wszyscy youtuberzy mówią, kontrastowe i mam wrażenie, że jak robię portrety, to wręcz wyciągają tę postać na pierwszym planie bardziej niż inne aparaty w telefonach i to się nie zmienia. Jest super. Jeśli chodzi o filmy, to mamy ciągłą spokojną poprawę. Do czego mógłbym się tak naprawdę przyczepić, to to, że jak się kręci te filmy, to inaczej niż w iPhone'ie mamy leciutkie opóźnienie w tym widoku wizjerze. To znaczy widać, że jak przesuwamy sobie tym aparatem w lewo, w prawo, to to, co jest na żywo, jest troszeczkę szybsze, <laughs> a to, co macie na wizjerze, jest z jakimś leciutkim opóźnieniem pokazywane. W iPhone'ie w zasadzie tej różnicy już na przykład nie widać w przeciwieństwie do Pixela. Ale jest to absolutnie nieznaczące przy codziennym używaniu. Wydaje mi się, że dla 99% ludzi te filmy będą absolutnie wystarczające. Poza tym mamy wspierane przez sztuczną inteligencję poprawianie filmów nocnych, co oznacza, że jeżeli zrobicie jakiś tam film, to on może być w taki bardzo fajny, naturalny sposób na przykład rozjaśniony, nieco poprawione detale, co oznacza, że te filmy mogą być nawet najlepsze na rynku w oczach niektórych z Was, czyli użytkowników, więc ja tu się do niczego nie mam jak przyczepić. Może najbardziej na mnie wrażenie zrobiły zdjęcia z szerokiego kąta. Widać, że ten sensor jest duży, no i też zdjęcia z szerokiego kąta nie mają aż tak dużo ziarna, szczególnie te nocne oczywiście mam na myśli, w porównaniu do na przykład właśnie tych słynnych standardów iPhone'a. Zobaczymy, co teraz pokaże seria 16 iPhone'a. Jeśli chodzi o kolejną rzecz, która mnie naprawdę ucieszyła, to tryb Pro w Pixelach. Przez długie, długie lata miała za nas załatwiać te takie dodatkowe ustawienia, no sztuczna inteligencja w skrócie można powiedzieć, czyli te automatyczne ustawienie Pixela, ale od niedawna mamy w końcu tryb Pro, można sobie zwiększać bądź zmniejszać ISO, można sobie zmieniać czas ekspozycji, robić takie właśnie te zdjęcia z na przykład taką wodą płynącą, która tak jakby się w lód zamienia, jak się troszeczkę dłużej ekspozycji da, czy jakieś wodospady czy coś, także jestem bardzo, bardzo zadowolony, że to się w końcu pojawiło.
A propos sztucznej inteligencji, to w Androidzie zawsze było to stało to na nieco lepszym poziomie niż w iOS i bardzo mi się to podoba i to, za czym tęskniłem, to te takie malutkie funkcje, które tutaj się w Pixelu zawsze pojawiały i zresztą też potem wreszcie Androida, czyli jak wspomniałem tutaj predykcja tekstu, bardzo, bardzo dobra, używanie wielu języków równocześnie jest nieco lepiej skonfigurowane niż na klawiaturze, jak się ma kilka klawiatur językowych, jest troszkę lepiej tutaj to działa niż w przypadku iPhone'a. Do tego mamy na przykład taką opcję, że można przetłumaczyć całość tekstu na danej otwartej stronie, na danym otwartym ekranie, na przykład w komunikatorach. Ja na przykład mam takiego znajomego, który pisze do mnie zawsze po włosku, bo to jedyny język, jaki zna, my się tam ledwo porozumiewamy i czasami no ja sobie muszę to tłumaczyć, kopiować do jakiegoś tam programu, potem tłumaczyć, jeżeli to robię na iPhone'ie, używając WhatsAppa na przykład. A tutaj w Pixelu można po prostu kliknąć i od razu nam się pojawia tłumaczenie całej danej strony tekstu na taki język, na jaki chcemy. Ale jeśli chodzi o AI, to jednej funkcji nie ma, albo raczej jest, ale jest niedorobiona, czyli Google'owi asystenci. Można powiedzieć, że według Google'a, na ile to rozumiem, mamy mieć trzech asystentów w tym telefonie. To jest bez sensu. Powinno to być jeden program, a ja się nie mam zastanawiać nad tym, z kim ja rozmawiam. Jest asystent Google, który się czasami tutaj pojawia i takie najprostsze rzeczy ma wykonywać w telefonie. On już był od lat. Jest Google Gemini, czyli ten asystent taki już mocno podbity sztuczną inteligencją. I jest asystent Gemini Nano, który przynajmniej na moim telefonie ja go nie mogę uruchomić, no chyba że będę tutaj kombinował ze zmianą regionu i próbował w języku angielskim. Co oczywiście jest jak najbardziej ok, jeżeli się zna język angielski, ale nie każdy ten język przecież zna. Więc to wszystko działa w ten sposób, że jak coś powiem do tego asystenta, to on czasem zareaguje, czasem nie, czasem ze mną pogada, ale jest to zupełnie inny poziom w moim doświadczeniu niż rozmawianie z aplikacją czata GPT, kiedy na przykład jedną z rzeczy, którą bardzo lubię robić, to jak ćwiczę jakiś nowy język, to po prostu rozmawiam sobie z czatem GPT. Bo on jest naprawdę na tyle teraz już dobry, że można z nim pogadać na różne tematy, na to, co mnie interesuje na przykład i przetrenować to, czego się już nauczyłem w danym języku. Na przykład u mnie jest to język niderlandzki. Z Gemini tak nie jest. Gemini się ciągle obraża, ciągle się przywiesza. Nie mam niestety przyjemnych doświadczeń, także to jeszcze nie to. Zresztą po stronie Apple'a też to działa, w zasadzie nie działa. Dobra, bateria. Bateria była super. Testowałem ten telefon za granicą przez tydzień, potem przez tydzień w Polsce, w tych upałach i sprawdzała się bardzo dobrze. Od rana do wieczora, a w zasadzie tak całą dobę ten telefon wytrzymywał i to przy robieniu filmów, i to przy dużej temperaturze. Oczywiście telefon jest nowy, więc tam jeszcze ona się nie miała prawa zdegradować, ta bateria, ale przyznam, że jak odłączyłem go rano tam o 9:00, pochodziłem kilka godzin w słońcu, przy grubo ponad 30 stopniach, porobiłem zdjęcia, filmy, wróciłem na jakieś, nie wiem, tam chwilę do hotelu, ochłodzić się i potem znowu się wychodziło na miasto, to ten telefon spokojnie do wieczora wytrzymywał i to na luzie, a Wiecie, no to typu 40% zostało, więc spokojnie można by tak naprawdę poczekać i do rana i go naładować po upłynięciu całych 24 godzin od tego ładowania, więc bardzo, bardzo dobrze. Lepiej niż mój iPhone 15 Pro Max, przy czym te iPhony ja aktualnie używam w trybie beta, w tych nowych iOS-ów, więc tam ta bateria prawdopodobnie też przez to jest trochę gorsza. Także bardzo solidnie, po prostu nie ma się do czego przyczepić, nie ma tego stresu, że o, muszę gdzieś tam ten telefon podładowywać, czy jakieś powerbanki ze sobą nosić. Byłem trochę zaskoczony wręcz, bo jakoś Pixele mi się nigdy nie kojarzyły z dobrą baterią, a tutaj było naprawdę nieźle, także wszystko dobrze, Google robi to dobrze. No i tak, czy ja go polecam? Tak, polecam. Polecam go wszystkim, którzy nie są bardzo mocno zaprogramowani w ekosystem Apple, bo tam ciężko wtedy uzyskać wszystkie jakieś jakościowe, integracyjne dodatki, jeżeli się na przykład ma komputer Maca i do tego właśnie takiego Androida, to trochę to może być irytujące, że na przykład nie można sobie AirDropem czegoś tam przesłać na tego Pixela. Oczywiście, jeżeli używacie tylko na przykład usług Google bądź nie wiem, Microsoft, no to w dużej mierze ta integracja będzie płynna, ale jeżeli mocno używacie sprzętów Apple'a i używacie oryginalnych aplikacji Apple'a, no to już tutaj trochę będzie to problematyczne, nie będzie to aż tak wygodne, jakby mogło być. Jeżeli ktoś oczywiście ceni takie idealne, płynne przechodzenie z jednego urządzenia na drugie. Jeżeli ci to trochę obojętne, to kupuj Pixela śmiało. Cena jest według mnie niezła, to znaczy wszystko jest to dalej ogromnie drogie, jasne, rozumiem, ale w porównaniu do innych sprzętów te około nieco ponad 5000 zł za telefon w wersji właśnie tej Pro Max jest w porządku. Poza tym pamiętajcie, możecie sobie uzyskać fakturę, czy to w sklepie oficjalnym, czy to w sklepach różnych dystrybucyjnych w Polsce, więc telefon według mnie jest <laughs> absolutnie godny polecenia, na spokojnie. Pierwszy raz od lat polecam Pixela. Wcześniej mówiłem, że są super, ale nie kupuj, bo a nuż ci się coś zepsuje, nie odeślesz łatwo na gwarancję. Teraz wszystkim znajomym mówię, jeżeli tylko lubicie Androida, to to jest absolutnie najlepszy sprzęt, jaki jest teraz na rynku w takim całościowym ujęciu. Wszystko tutaj działa, nic się nie psuje, zdjęcia, filmy są fenomenalne, kapitalnie ten telefon trzyma się w łapie i Google tak trzymać, róbcie tego więcej, wchodźcie do większej liczby krajów, bo inni też czekają i obyście jak najszybciej zaczęli również te wszystkie rozwinięte usługi, które są teraz często tylko na przykład w języku angielskim, udostępniali na całą resztę świata. Konkurencja, jak widać, jest dobra, czy to iOS, czy to Android. Jeżeli próbujemy uzyskać ciągle lepszego, nowego klienta, no to widać, że te sprzęty się naprawdę, naprawdę wyrabiają i w końcu nie bardzo mogę narzekać ani na jeden, ani na drugi. No chyba o to chodzi, żeby nam było wszystkim wygodniej. Trzymajcie się, do następnego.